Siemanko, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj pokażę parę rowerów komunijnych. Głównie będą to rowery Krossa, ale też jednej jeszcze marki mniej znanej polskiej, którą warto pokazać po prostu. I zaczniemy od modelu, jednego z podstawowych modelów Krossa. Jest jeszcze jeden niższy model, ale to jest Hexagon 1.0. Mam manetki kręcone Revo Shifta Shimano. Amortyzator Zoom, taki podstawowy osprzęt. Opony takie bardziej terenowe, ale bieżnik jest taki powiedzmy uniwersalny, że nie będzie za ciężko po prostu na nich jechać. Następny model to jest z kolei Hexagon 2.0. Tutaj już nie mamy manetki kręconej, mamy manetkę klikaną, też Shimano również. Mamy przerzutkę Shimano Altus, czyli model wyżej jakby. Amortyzator z tego co widzę to jest to samo. I tu powiedzmy nieduże są różnice, ale też fajnie jest, bo tutaj już jest rama taka bardziej spłaszczona. To nie jest już takie rurki, tylko już z tego co wiem to hydroformowana rama już jest. Model 3.0. On już tutaj widoczne gołym okiem detale, że ma inne hamulce. Hamulce tarczowe już. To fajnie wygląda dosyć. Od razu robi robotę, powiedzmy jak chrześniak dostanie coś takiego. No i tutaj mamy, one nie piszczą, bo w niektórych firmach jest tak, że wrzucają te hamulce tarczowe na linkę i to piszczy, jest słabe hamowanie, ale w Krossie akurat to jest dobrze rozwiązane, to ani nie piszczy, jeżeli jest dobrze wyregulowane i też fajnie hamuje. Te manetki również ma klikane. I teraz przejdziemy do następnej marki. Jest to marka Anilus. Też polska marka, może trochę mniej znana, ale bardzo fajna cena do jakości tutaj jest. Bo tutaj widać już amortyzator Suntoura jest. Manetki klikane są Shimano. I ogólnie cały osprzęt, przerzutki jest Shimano, przekładnia jest Shimano, przednia przerzutka jest Shimano. A cena jest 1249 zł. To jest jak na rower komunijny bardzo dobra cena. Tylko oni mają więcej takich ram niskich, 15 i 17, czyli tak S-ek, M-ek, powiedzmy XS-ek, S-ek. Jest bardziej ścięta rama, idealna dla takiego właśnie małego dziecka na komunię, gdzie ono nie zahacza o tą ramę, gdzie ona jest tak ścięta. Kross też ma takie rozwiązanie na przykład pokazane, bo tutaj jest na przykład w tym heksagonie 3.0 jest rama XS i to jest dosyć nisko ścięta. Dla porównania mamy w Krossie heksagonie 1.0, który pokazywałem, jest rama MK i ta rurka już nie idzie tak jak w XS-ce, tylko jest bardziej pod prostym kątem, już dla większych dzieci można. A w ogóle jeżeli dziecko ma poniżej 1,40 m, to bym się zastanawiał nie nad rowerem na kołach 26, bo wszystkie rowery, które pokazałem, są na kołach 26, tylko na kołach 24 warto by było jeszcze się zastanowić, bo 26 nie każdemu będzie pasowała. W 90% jednak na komunie biorą ludzie rowery na kole 26, ale czasami zdarza się, że jeszcze 24. No i w następnym filmie jeszcze pokażemy rowery dla dziewczynek komunijne. Subskrybujcie nasz kanał, będzie fajnie.